U mnie. Napisałem do gościa z WG. On wstaje najczęściej pomiędzy 4 a 4:30 rano. Więc sprzątnie go na perma albo na 30 dni. O, Patryk z Rojma jeszcze przy okazji, stream snajpujący. Mad Max już was banował, raczej już paru z was zutylizował. Jest to Mad Max, Max Jack. Chcesz być następny. Ja propozycja. Oj. Kończyłeś już z Rojmę, panie Patryku. Zróbcie mi klipa. Zróbcie mi klipa. Dwóch dostanie bana zamiast jednego. Od razu.
Silnik padł. Stoimy w miejscu. Już po nas!
No. Wyślę gościowi z... Znaczy wyślę dowódcy z Rojmy i gościowi z WG. Nimi pobawił. Pytanie, czy perm, czy 30 dni dostaną za takie coś? No cóż, ZW na chwilkę.